To jest 60 sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Zaczynamy. Wcielenie Mozarta. Dlaczego uważa się, że akurat Michael Jackson był Mozartem? Lub odwrotnie. Może akurat w czasie, gdy żył Jackson, Mozart był żółwiem lub stokrotką. Jednak skoro reinkarnacja ma polegać na udoskonaleniu, to człowiek nie może inkarnować na niższy poziom. Jednak chodzi tylko o poziom gatunkowy, bo nikt nie wie, jakie życie będzie prowadził w przyszłości. Chyba że życie jest testem i przed narodzinami każdy ma wybór, jak ma ono wyglądać. Są to wielkie tajemnice, których nigdy nie poznamy do końca. Bo przecież życie nie może składać się z faz nie życie, życie, nie życie. Jesteśmy rozwiniętymi istotami, dla których bariera śmierci nie istnieje. Energia z naszych dusz pod postacią wibracji przelewa się w różne ciała. Jesteśmy chwilowo w jednym ciele, aby przejść w kolejne. Jednak cała karta wszystkich naszych żyć jest gdzieś zapisana i będziemy kiedyś z niej rozliczeni. Tylko jednostki wypełniające jakiś plan przejdą na wyższy superpoziom. Nasze myśli mogą nie być zapisane w mózgu, a w innych wymiarach jest to pamięć wszystkiego, co przeżyliśmy. I to kolejny problem, bo przypomina to nam sytuację z filmu Matrix. Tak jakbyśmy podlegali jakimś maszynom. Teraz mamy dostęp tylko do pamięci podręcznej, a do całkowitej pamięci dopiero po śmierci. Możliwe, że powstaliśmy na drodze eksperymentów dawnych cywilizacji. Może jesteśmy ich wytworem, a one, dysponując odpowiednimi środkami, w jakiś sposób nas zaprogramowały i jeśli jeszcze żyją, to czekają na swój wielki powrót. To jest 60 sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.